We Włoszech dotychczas w sumie jest e, cały czas kryzys nie tylko gospodarczy, ale też kryzys w zatrudnieniu młodych osób. W momencie, kiedy ja mm, wyjeżdżałem z Włoch, pomimo moich kompetencji jako ekonomista albo założyciel firmy z dronami i tak dalej, czyli jakoś to szło, no to bezrobocie wtedy wśród młodych osób, czyli do trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech latach, to było czterdzieści siedem procent, czyli prawie co drugi chłopak i dziewczyna bez pracy w tej pięknej Italii.
Mhm, pozostawali bez pracy i bez możliwości. W tej pięknej, słonecznej Italii warto dodać, że bardzo wiele, wielu młodych jest wykształconych, kończy wyższe studia. Ja mam całą masę znajomych z południa Włoch, którzy albo próbują swoich sił na północy, w Lombardii, w Mediolanie, w Turynie, albo wyjeżdżają za granicę i często ich spotykam też tutaj na ulicach właśnie polskich miast.
Mhm.